Jesteśmy dzisiaj na wydarzeniu jedynym w swoim rodzaju. MotoGP. Nie spodziewaliśmy się aż takich emocji. Mieliśmy okazję zobaczyć to wydarzenie zza kulis. Weszliśmy na padok, żeby przyjrzeć się przygotowaniem sprzętów do wyścigów. Mogliśmy z bliska podziwiać zmagania zawodników. Było głośno, było szybko. Przeżyj to razem z nami. MotoGP to najwyższa klasa wyścigów motocyklowych na świecie. Odpowiednik Formuły 1, tylko na dwóch kołach. Zawodnicy rywalizują na specjalnie zaprojektowanych, ekstremalnie szybkich motocyklach prototypowych, których nie zobaczymy w salonach. To sport łączący prędkość, technikę i ogromną odwagę. Motocykle pędzą nawet ponad 300 km na godzinę, a zawodnicy walczą o każdy ułamek sekundy na torze. W sezonie rozgrywanych jest kilkanaście wyścigów na torach na całym świecie. Od Europy, przez Azję, aż po Amerykę. W każdej rundzie zdobywa się punkty do klasyfikacji generalnej, a na końcu sezonu wyłaniany jest mistrz świata. MotoGP to spektakularne i świetnie zorganizowane widowisko dla fanów motocykli. Na MotoGP w Czechach, a dokładnie w Brnie, mieliśmy okazję pojawić się dzięki zaproszeniu od marki ixon. Jeszcze raz dziękujemy. Ixon to francuska marka, która od lat działa w MotoGP, a ich kombinezony możecie zobaczyć na wielu znanych zawodnikach.
Zawodników mogliśmy spotkać na padoku, czyli na ogrodzonym terenie, na którym zespoły i zawodnicy przygotowują się do wyścigów. Już sam widok tych wielkich ciężarówek robił ogromne wrażenie.
Mark, please.
Mieliśmy okazję zajrzeć do boksów poszczególnych zespołów. Każdy wyglądał inaczej, ale w każdym ekipa dokładała starań, żeby ich zawodnik miał jak najlepsze osiągi. Piątek to dzień, w którym odbywają się wolne jazdy i treningi. Z każdym przejazdem ekipy sprawdzają czas zawodników, analizują styl jazdy i nanoszą poprawki w sprzętach, zawodnicy w pozycjach. Wszystko po to, by w sobotniej klasyfikacji zdobyć jak najlepszy czas i pozycję startową, a w niedzielę dać z siebie 100% i osiągnąć jak najlepszy wynik. To, co zrobiło największe wrażenie, brzmienie tych sprzętów i szybkość, z jaką mijały nas, stojących tuż przy torze. To, że zawodnicy w MotoGP mają imponujące umiejętności, wiedzieliśmy. Niezwykłe widowisko. Zaskoczyło nas zaplecze, ogrom całego przedsięwzięcia. Każdy szczegół jest dopracowany. To miejsce to spełnienie dziecięcych marzeń, w których wszystko toczy się wokół ulubionej zabawki. W tym przypadku motocykla. Tego dnia, a w zasadzie w ten weekend, nic innego nie miało znaczenia.
Ciężko było przewidzieć, jaki będzie ostateczny wynik niedzielnych wyścigów. Nie obyło się bez wypadku. Alex Marquez zderzył się z Joanem Mirem i odpadł z rywalizacji podczas drugiego okrążenia. Najbardziej znany zawodnik, Marc Marquez, po wyprzedzeniu najbardziej groźnego rywala utrzymywał perfekcyjne tempo aż do mety i wygrał z przewagą niespełna 2 sekund. MotoGP to niesamowite wydarzenie, które warto oglądać. Czy na ekranie, czy na żywo. A to na pewno będzie niezapomnianym doświadczeniem. Przed zawodnikami jeszcze 10 wyścigów. Trzymamy kciuki za chłopaków. Do zobaczenia.